Siemaneczko widzowie, witam was w kolejnym odcinku z Bash the Teacher. Zaczynamy! Przychodzi nowa nauczycielka, tak jak w ostatnim odcinku. I teraz jedziemy! Zobaczymy, co wypadnie za pierwszym. I uwaga! Leci potka. Okej, z drugiej strony potka. Leci znowu potka. Okej. I się rozbiła. To nie my, to nie my, to nie my. Dobra, lecimy z kolejnym, lecimy z kolejnym. Uwaga, i znowu to samo. Chyba że będzie co innego. Zobaczmy. Pewnie będzie co innego. Chociaż nie, będzie to samo. Uwaga. No jest to samo. Dobra. I teraz lecimy, lecimy, lecimy. O, coś spadło. Albo coś chodzi. Potwór jakiś. O Jezus. Okej, tego się nie spodziewałem. Uwaga, kolejne. O, pije. Uwaga, co teraz się stanie? Co to ma być? Co to jest? Dobra, kolejne, uwaga. Ale zanim kolejne, najpierw wejdźmy do sklepu. Weapons, albo nie, najpierw pety. Zobaczmy. To chyba jest kaczka. Tak, no to kaczkę. I itemek. Lampę. Okej. Dobra, coś takiego. No i teraz można kontynuować. Jak robi kaczka? Normalnie, kła, kła. Jak robi lampa? Prądem strzela. Okej, lecimy. Jakiś torcik.
Fajne urodziny! Uwaga, lecimy, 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 lecimy. Uwaga, coś kolejnego. O nie! To cały czas była ona! Nie! Cały czas! To była ta pani z pierwszego odcinka! Z Bash the Teacher! O nie! No i znowu idzie. Idzie dinozaur. Przyszedł. I jemy. No. Uwaga, lecimy! Z kolejnym! I uwaga, co? Dźwig. Okej. Dziękuję, Gro, za cenzurę! Dziękuję! Mój montażysta nie będzie musiał się martwić. Dziękuję! Jezus Maria. Okej, chwilę cięcia było. Lecimy dalej. Okej. Jeszcze jedno cięcie musi być. Okej, już po cięciu. I lecimy. Impreza, ponownie. I już po imprezie. Uwaga, lecimy, lecimy. No i znowu idzie. Gigant idzie. No i ją wziął. Uwaga, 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 uwaga. I to jest oznaka, po tej imprezce trzeba przyspieszyć tempo. Także teraz przechodzimy w przyspieszone tempo.
Okej, przez chwilę było zwolnione tempo. Ja się nie odzywałem. Ale to było coś ciekawego. Ale teraz tak czy siak, żeby nie było, że teraz wracamy z powrotem w szybkie tempo, wejdziemy sobie do sklepu. Weapons. Piłka. Niech będzie. Już nas nie stać na nic. Uwaga, lecimy. W sumie. Dobra. Jak teraz nic się nie wydarzy na tej cutscence, to wraca przyspieszone tempo. Okej, idzie się napić i co? No i to samo. Także wraca dokładnie to teraz. Przyspieszone tempo. Okej, coś nowego. Okej. Okej, bardzo ciekawe to było przed chwilą. Zobaczmy. Okej, i już wracamy przyspieszonym tempem. Dobra, i znowu coś kolejnego.
Okej. Zobaczmy, czy będzie coś nowego. To przyspieszone tempo, o! To przyspieszone tempo to się w ogóle nie nadaje na teraz. Okej, podłoga się zapadła. Ciekawie. I uwaga, co teraz? Okej, jak następna cutscenka będzie jakaś, co już się powtarza, to będzie przyspieszone tempo. Uwaga. To już się chyba powtarza, tak? Dobra, powtarza się, okej. Dobra, przyspieszone tempo. Okej. Coś nowego. Na tej cutscence, co była przed chwilą, to było spowolnione tempo. Ja nie panuję nad tym, czy będzie spowolnione, czy będzie przyspieszone. Jak nagle się zwolni tempo, a nie mówię, to znaczy, że jest jakaś nowa cutscenka. I dopiero albo się odezwę w połowie cutscenki, albo na końcu. Także, a propos cutscenek, to pauza od cutscenek. Także fajnie, upgrade'y, pety może jakieś, zobaczmy. Jaszczurę, itemek jakiś, kamera. Okej, weapons nas nie stać, nie? 118 tysięcy. Ile jeszcze ich jest w ogóle? No trochę, no okej, trochę. Okej, i teraz zobaczmy tego kameleona. Okej, nie wydaje dźwięku, okej. Kamera. Okej, robi zdjęcia. Fajnie. Także lecimy. Lecimy, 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 lecimy. I uwaga. No i to co już było, przyspieszone tempo.
Wyrzuciło mi przed chwilą nagrywanie, ale zdążyłem szybko zauważyć. Dokładnie już chyba w tym samym momencie. Nie, jedną cutscenkę pamiętam, że tutaj wyrzuciło. To było jakieś 5 minut temu. Ale zróbmy zakupki. Mapie w Weapons. Za 118 tysięcy kubek. Tego Flaminga. I jeszcze Bęben. Za ile? 118 tysięcy słup. Pachołek. Okej, dobra. Wejdźmy już w przyspieszone tempo z powrotem i dokończmy ten odcinek.
Okej! I ostatnie parę! Albo i nawet jeden, nie, to wygląda chyba na dwa. Także już. Tak, jeszcze jedno zostaje. To jest ostatnie i potem będzie I quit. Jak nic. Uwaga! I uwaga! Trzy! Dobra, i teraz trzy, dwa, jeden! Koniec! Jednak jeszcze nie. Ech. Tak blisko jak wiatr! Trzy, dwa, jeden! Koniec! Jest! Udało się! Udało się! Udało! New teacher unlocked! Nowy nauczyciel, nowy dzień! Uwaga, kto to będzie? Pan Paruwa! Witamy pana Parówę! Z panem Parówą zaczniemy już w następnym odcinku. Także dziękuję za oglądanie. Miłego dnia. Do widzenia!